Fajne wycieczki przedstawiają drugą część filmu Kanał Raduni. Poprzednia wycieczka pozwoliła zapoznać się z miejscem, gdzie rozpoczyna się kanał Raduni. Teraz zachęcamy do zwiedzenia jego ujściowej części, zlokalizowanej głównie na gdańskim Starym Mieście. Zacznijmy od galerii handlowej Forum Gdańsk, gdzie w halowej części ujawnia się kanał prowadzony w murowanej niecce. Na prawie 100-metrowym odcinku płynie on w dwóch zespolonych ze sobą korytach. Widocznym, górnym, przepływa specjalnie oczyszczona woda, gwarantująca miłe doznania estetyczne, pozbawione widoku osadów i spływających zanieczyszczeń, oraz niewidocznym, dolnym, którym płynie nieoczyszczona część wód kanału, wypływająca na powierzchnię za budynkami galerii. Następnie kanał dociera do parku, kiedyś nazywanego Małym Błędnikiem, a obecnie skwerem Polskich Harcerzy w byłym Wolnym Mieście Gdańsk. Jest w nim kilka miejsc pamięci zobrazowanych przez pomniki Polskiego Państwa Podziemnego i Armii Krajowej, w hołdzie harcerzom i harcerkom, ofiar stanu wojennego w 1981 roku oraz Marii Konopnickiej. Za zieleńcem wody kanału znikają pod ulicami, by wypłynąć po około 200 metrach obok budynku prokuratury. W tym miejscu przed wiekami kanał Raduni przepływał akweduktem nad fosą pod osłoną wałów obronnych. Po przejściu przez obwałowanie rozdzielał się na liczne odnogi zasilające warsztaty wytwórcze wykorzystujące energię wody. Ślad po jednej z nich pozostał w murowanej ścianie koryta przy ulicy Na Piaskach obok budynku nr 4. W sąsiedztwie mostu Chlebowego, zwanego również Mostkiem Zakochanych, znajduje się ratusz staromiejski, będący jedną z niewielu zabytkowych budowli gdańskich, która nie ucierpiała w czasie II wojny światowej. Stoi tu również pomnik Jana Heweliusza, znanego piwowara i astronoma, który żył i pracował w sąsiedztwie. Za mostem kanał rozwidla się, tworząc tak zwaną Wyspę Młyńską, na której w średniowieczu zbudowano tak zwany Wielki Młyn, produkujący i magazynujący mąkę na potrzeby miasta, gdzie w specjalnym piecu wypiekano chleb.
Po obu stronach młyna zabudowanych było 18 kół wodnych oraz drewniane koryta rozprowadzające wodę do ich napędu. Dopływ wody do każdego z kół regulowano przy użyciu ręcznie poruszanych dźwigni. Po tej konstrukcji nie ma dziś śladu, zaś wielki młyn pełni funkcję Muzeum Bursztynu. Za niewielkim dawnym spichlerzem zwanym Małym Młynem obie odnogi kanału spotykają się. Aż do najbliższego mostu z kanałem sąsiaduje miła dla oka zabudowa, będąca swoistą mikrowenecją. W sąsiedztwie, na małym skwerku, stoi pierwotna wersja pomnika Heweliusza umieszczona w tym miejscu w 2004 roku. Tuż obok znajduje się unikalny piętrowy domek szachulcowy z przełomu XVIII i XIX wieku, będący reliktem dawnej zabudowy Starego Miasta. Idąc dalej z biegiem kanału, dochodzimy do ulicy Krosna, którą skręcamy w prawo w kierunku Motławy. Po chwili dochodzimy do zabytkowego XIX-wiecznego nitowanego mostku wbudowanego we współczesną kładkę. Jest to most na Dylach. Można tędy przejść do unikatowej budowli, którą jest Muzeum II Wojny Światowej, lub po krótkim spacerze ulicą Karpią dojść do Motławy, gdzie kanał Raduni kończy bieg pod mostem wapienniczym. W tej okolicy największe atrakcje to zwodzona kładka, ogromne koło widokowe oraz stylizowana karuzela. Jeśli po spacerze wzdłuż ujściowego odcinka kanału da się odczuć zmęczenie, z pewnością nie będzie kłopotu ze znalezieniem kafejki lub restauracji.